Jest piękny dzień dzisiaj w Tokio. Jest bardzo ciepło. Pierwszy dzień, kiedy ubrałem shorty w tym roku, więc jest zajebiście. Ładna pogoda, mnóstwo ludzi. Idziemy oglądać wystawę na temat Gudetama. Chrześcijanin tańczy, tańczy, tańczy. Wygląda na to, że kompletnie przypadkiem trafiłem na jakiś konwent cosplayerów. Ale nie mamy czasu się tym dzisiaj zajmować. Kasia kupuje kanapkę. W Japonii trudno o dobre kanapki.
商品もさらにお値下げです。全品がさらに半額です。
Kasia cała podekscytowana, bo wielka fanka Gudetama.
Maybe we can just put it on the ground and ask her to take a photo with her.
Skacz, skacz, jaka tam małyś. To jest najdziwniejsza wystawa, na jakiej byłem. Gudetama to jest taka japońska maskotka, leniwe jajo. Zrobiła, zrobiła ją ta sama firma co Hello Kitty i teraz jest bardzo popularne, bardzo dużo jest gadżetów, produktów z Gudetama. No i zrobili taką wystawę. Nakręciliśmy tutaj też film The Uwaga Pies, gdzie Kasia się wygłupia, więc możecie zobaczyć filmik The Uwaga Pies, jak chcecie zobaczyć więcej scen stąd. Wczoraj się w ogóle wydarzył historyczny moment. Puściłem wczoraj dwa filmy, Mądrość Tłumów na kanale komediowym i vloga na tym kanale. I chyba po raz pierwszy od kiedykolwiek wideo niekomediowe oglądało się lepiej od wideo komediowego. Oba mają po około sto czterdzieści tysięcy wyświetleń w jeden dzień, ale vlog ma więcej. To jest rewelacja naprawdę. Strasznie się cieszę, że to się wam podoba. Ach. Wow. Byłeś kiedyś na takiej wystawie?
Um, raczej nie.
Dobra, musimy powoli wracać w stronę biura, bo dzisiaj w nocy wylatujemy z Japonii i trzeba się przygotować i jeszcze przygotować filmy na zapas. Ugh. Trochę pytoza, że akurat w taki dzień trafiłem na ten kompletnie randomowy zlot let's playerów, bo no nie mamy czasu się tym zająć, a jest się tu czym zajmować.
It's really cool because I recognize none of these people.
Śmieszne to jest trochę, że mieszkając w Japonii tak trochę się przyzwyczajasz do tych wszystkich rzeczy. Tak. Konwencja cosplayerów, no okej, spoko. Dzisiaj jest w ogóle... Nie mówiłem jeszcze, że dzisiaj znowu jest dzień wolny w Japonii. Tak wypadło, że teraz mamy właśnie majówkę japońską. Dzisiaj jest Greenery Day, czyli ten zielony dzień poświęcony trochę pamięci cesarza Hirohito znowu, a trochę e, zadumie nad naturą. Jak widzicie, bawię się dzisiaj trochę hiperlapsami. E, generalnie one są strasznie pracochłonne, ale próbuję wymyślić sposób na to, żeby robić hiperlapsy prawie automatycznie, żeby nie trzeba było potem w postprodukcji siedzieć nad nimi nie wiadomo ile, więc to, co widzicie, to są nagrane prosto z kamery, w kamerze zrobi, przerobione na film, gotowe w zasadzie do użycia. Nie są idealne, ale robię je w trzydzieści sekund. Idziemy to też do biura. A opuszczamy Japonię. O której? O trzeciej mamy samolot, o trzeciej rano, czyli o północy około musimy być już w drodze na lotnisko. Czyli mamy jakieś cztery godziny w biurze, żeby skończyć wszystko. Muszę zmontować przynajmniej dwa filmy w tym czasie. Okej, trzeba się wziąć do pracy. Jest godzina dwudziesta trzecia i muszę się zaraz zbierać na, na lotnisko. Historia tego odcinka jest taka, że on miał jeszcze dalszy ciąg, ale właśnie przez przypadek go usunąłem. I nie mam go już jak odzyskać, bo... Do zobaczenia jutro.